Jak wiecie, miałam dużo stresujących rzeczy w ten weekend i ktoś mi powiedział, że w ogóle po mnie tego nie widać. I jakie jest to najlepsze ćwiczenie na sytuacje stresowe? Ja zawsze odpowiadam, no, że długi wydech, bo to prawda, w takiej ostrej sytuacji naprawdę dobrze działa. Ale potem się zastanowiłam, że to nie jest tak naprawdę takie proste, bo my mamy swoją tolerancję na sytuacje stresowe, mamy swoją elastyczność, odporność, która pozwala nam sobie dobrze z tym radzić. I właśnie skojarzyło mi się to z balonikiem, że jeżeli mamy cały czas sytuacje stresowe, to tak jakbyśmy dokładali tutaj powietrza. Jesteśmy coraz bardziej wypełnieni tym powietrzem, co zresztą układ nerwowy wdech kojarzy ze stresem. A każda sytuacja, która pomaga nam się zrelaksować, to jest takie spuszczanie tego powietrza. I ja to na co dzień robię. Staram się pamiętać o tym, że potrzebuję odpocząć, że potrzebne są mi chwile relaksu właśnie po to, żeby lepiej się poczuć. I myślę, że to jest też klucz do tego, żeby lepiej radzić sobie ze stresem. Wtedy nam się nie będzie po prostu przelewać. Wtedy nie pęknie ten balonik w sytuacjach, kiedy naprawdę jest już na ostro stresowo. Dlatego bardzo Was zachęcam do codziennych relaksacji. Mogą to być oczywiście treningi oddechowe. Ja uważam, że to jest najlepszy pomysł, ale może macie inne sposoby, ale ważne jest to, żeby spuszczać z siebie powietrze.